Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na ekspresową rozmowę z Markiem Łagockim, którego również oczywiście witam.
Witam Państwa serdecznie, witam Ciebie, dziękuję za zaproszenie.
A na rozmowę zdecydowaliśmy się z dwóch względów. Raz, z, nazwijmy to w cudzysłowie, yy, zawodowej solidarności, a dwa, że ze zwykłej ciekawości. W związku z tą zawodową solidarnością pozwolę sobie od razu przejść na ty, no bo jesteśmy kolegami po, fach, po fachu.
Oczywiście, że tak.
I od razu, Marku, pytam, skąd pomysł, żeby kandydować na senatora?
Pomysł kandydowania na senatora zrodził się u mnie w czerwcu, kiedy dowiedziałem się, że jest duże zamieszanie, jeżeli chodzi o listy senackie i pakt senacki w okręgu setnym, powiat koszaliński, szczecinecki i sławieński. I dowiedziałem się, że z Koalicji Obywatelskiej Platformy idzie dwóch kandydatów, pan Gawłowski i pan Kuriata, rzekomo niezależny, który zabiera panu Gawłowskiemu głosy i powoduje to nic innego jak oddanie walkowerem mandatu PiSowi, kandydatowi z PiSu, a mojej zgody na to nie ma, żeby w naszym okręgu senatorem został przedstawiciel partii rządzącej, dlatego też zdecydowałem się kandydować do Senatu jako redaktor, pedagog i wkrótce prawnik. Dlaczego prawnik? Prawnik, bo interesuje mnie prawo, a Senat zajmuje się prawem, więc tam możemy walczyć o nasze prawa i tego prawa pilnować. Stąd też nie chciałem iść do Sejmu, tylko do Senatu, by obronić Senat i żeby on wrócił do obywateli.
Ale pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, jest takie, że próbujesz się wgryźć w, ten, w tę narrację antypisową i na niej jakby zdobyć swój elektorat, ewentualnie w tym upatrujesz swojego sukcesu, czy tak jest?
Znaczy to nie jest tak, że ja jakby chcę walczyć z PiS-em i Platformą. Czas jest jakby skończyć to szczucie Polaków jednych na drugich i jakby straszenie PiS-em i Platformą. Mnie zależy na tym, by łączyć Polaków, a nie dzielić. Ich politykę zostawiamy w Sejmie, a w Senacie głos obywateli. I patrząc na wybory yy, kilka lat wstecz, tak, był kandydat od was tutaj ze Szczecinka, lekarz Berezowski, który przegrał, no niestety, przegrał jednym procentem głosów mniej niż kontrkandydaci, a pan Gawłowski wygrał yy, trzystoma kilkoma głosami, jeżeli chodzi o Senat, więc tutaj widać, że mieszkańcy regionu szczecineckiego, sławieńskiego i koszalińskiego chcą zmian, ponieważ było, była niewielka różnica, a wygrałby kandydat zupełnie niezależny, czyli człowiek, społecznik działający na terenie naszych ziem, a nie jakby przekazujący partyjny prykaz i głosujący tak, jak partia każe. Dlatego ja znalazłem miejsce dla siebie w Senacie i na listach tych senackich, by móc powalczyć o to, byśmy mieli w końcu człowieka nie z, jakoś nie, niescalonego z partiami, tak? Takiego niezrzeszonego i prawdziwie niezależnego. Jestem redaktorem trzynaście lat, więc sprawy reporterskie i sprawy ludzkie i, i sprawy mieszkańców są mi bardzo dobrze znane. Szczecinek też nie jest przypadkowo, że tutaj się pojawiam, ponieważ kilka lat temu wydawaliśmy fakty powiatu szczecineckiego, gdzie była to bezpłatna gazeta i każdego miesiąca dostarczaliśmy informacje mieszkańcom, co dzieje się w danych gminach, czy Grzmiąca, Borne Sulinowo, Biały Bór, czy też Szczecinek.
i Barwice. Więc ten teren znam. Znam teren, znam potrzeby mieszkańców i stwierdziłem, żeby móc bardziej pomagać, to czas wstąpić do Senatu po prostu. Czas zawalczyć o te głosy, czas zawalczyć o głos mieszkańców i to robię. A pokazuję ten wynik poparcia, blisko sześć tysięcy podpisów, że mieszkańcy chcą zmian, bo podpisaliśmy się mieszkańcy i powiatu szczecineckiego, i powiatu sławieńskiego, i powiatu koszalińskiego w bardzo dużej liczbie osób, bo prawie sześć tysięcy podpisów to, to nie jest wymagane dwa tysiące podpisów, by móc ubiegać się o stanowisko senatora. Więc ja upatruję tutaj w tym całym poparciu takiej nadziei, nadziei mieszkańców, czy Szczecinka, czy Barwic, czy Bornego Sulinowa, że będziemy mieli człowieka niezależnego. Ja taką niezależność na pewno obiecuję, bo jako redaktor też od wielu lat byłem niezależny i staram się reprezentować wszystkich mieszkańców, bez względu na to, na jaką opcję polityczną głosują, czy na PiS, czy na Platformę, czy na inne mniejsze ugrupowania. Po prostu politykę zostawiamy w Sejmie, a w Senacie głos obywateli i na tym mi zależy. Nie zależy mi też na tej wojnie antypisowskiej czy antyplatformerskiej. Zależy mi na człowieku i na mieszkańcu. Co się dzieje w Sejmie, no to już jest sprawa Sejmu. W Senacie wymaga się kultury, tak? Wymaga się reprezentacji i wymaga się tego, by w końcu mieszkańcy mieli swój głos.
Mówisz, że nie chcesz oddać pola PiSowi, ale wiesz, że prędzej czy później będziesz musiał się zmierzyć z zarzutem, który podkreślają zwolennicy Paktu Senackiego, że kto nie głosuje na nich, ten oddaje pole PiSowi właśnie.
No tak, tylko że jakby kandydata Paktu Senackiego w naszym regionie nikt nie ustalał, ani z mieszkańcami, ani z samorządowcami. Zostało to ustalone na szczeblu krajowym, a z tego, co widzę ze spotkań z mieszkańcami różnych regionów, nie są oni zadowoleni z tej kandydatury. Nie mnie oceniać tę kandydaturę, ale widzimy, że nie są zadowoleni. I to pokazuje, jaki zgrzyt jest jakby w, na tej ziemi platformy, bo są jakby dwie platformy. Są, jest platforma pana Gawłowskiego i jest platforma pana Kuriaty. I teraz mamy dwóch kandydatów, którzy mają ten sam elektorat. To jest prosta matematyka. Jeden drugiemu zabiera głosy. Gdzie kandydat Paktu Senackiego dostał się ponad trzystoma głosami. Więc tutaj nie ma innej możliwości, tylko trzeba stwierdzić, że mandat w tym momencie do Senatu zgarnia PiS, nie robiąc nic. Więc żeby było demokratycznie i obywatelsko, jestem alternatywą, bym mógł reprezentować wszystkich, bez względu naprawdę na te podziały i szansa jest ogromna, bo to wystarczy policzyć i popatrzeć dwie, trzy kadencje wstecz, jakie wyniki wyborów do Senatu były na tym, na tym okręgu. Tutaj nie jest żaden wymysł, ani żadna filozofia wyższa, to tylko prawdziwe liczby, które niestety nie kłamią. I pokazuje to, że już wkrótce nadejdą te zmiany, bo idziemy po zwycięstwo.
Ale tak czysto po ludzku, nie boisz się? No bo było, nie było, stawiasz na szali swój dotychczasowy dorobek. Przez lata jako dziennikarz zajmowałeś się polityką, być może nawet krytykowałeś, piętnowałeś to, czego być nie powinno, a teraz stajesz po drugiej stronie barykady.
Tak, staję po drugiej stronie barykady, bo stwierdziłem, że na dwudziestolecie mojej pracy zawodowej, a to już niedługo, zmieniam zupełnie fach. Tak, kończę teraz studia prawnicze, jestem na czwartym roku prawa, obecnie na uczelni w Warszawie, wcześniej na Uniwersytecie Szczecińskim. I idę w kierunku albo prokuratora, albo adwokata. Stąd też jakby ten pomysł z Senatem. Jeżeli się uda, to świetnie, to będę godnie reprezentował mieszkańców naszego regionu. Jeżeli też się nie uda, to nic się nie stanie, bo ja dalej będę tym prawnikiem i dalej będę swoją drogę rozpoczynał w trochę innym kierunku, tak, tak jak mówisz, z drugiej strony barykady, ale dalej tę, tę pomoc mieszkańcom będę niósł.
Ale pierwsze perkusje swojej decyzji już miałeś, a konkretnie to miały twój samochód.
Tak, tak, no właśnie nie spodziewałem się, że ta kampania będzie aż tak nienawistna, tak agresywna, bo to, że niszczą banery, plakaty i inne jakieś materiały wyborcze, to to się zdarzało, no bo też jako redaktor i dziennikarz wcześniej obserwowaliśmy przy kadencji wstecz i dwie kadencje wstecz, co się działo z tymi materiałami. Zawsze była taka wojenka na wycinanie sobie banerów gdzieś tam pod nocą, pod osłoną nocy, ktoś w kapeluszu, tak, czy tam w jakimś kapturze niszczył te banery. Ale to, co się zadziało w tej kampanii, to już jest takie, moim zdaniem, trochę bandyckie. Tak, w moim samochodzie ktoś podciął przewody hamulcowe, co jest bardzo niebezpieczne i naraził nas na utratę życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. I tutaj zapala się czerwona lampka. Komu tak zależy, by wyeliminować, a nawet zabić kontrkandydata do tego Senatu? No, służby pracują, prokuratura pracuje. Mam nadzieję, że bardzo szybko znajdą sprawców. Zapewniam, sam sobie nie podciąłem tych hamulców, no bo po pierwsze nie wiedziałbym, jak to zrobić, po drugie nie wystawiłbym się na pośmiewisko, a po trzecie nie naraziłbym moich współpracowników na utratę życia, a co najgorsze mieszkańców Koszalina czy Szczecinka czy Spawna. Tym samochodem codziennie robimy kilkaset kilometrów, docieramy do ludzi. Co by się wydarzyło, gdyby te hamulce nie wysiadły pod biblioteką, gdzie się jechało dziesięć piętnaście na godzinę, a na przykład na drodze do Darłowa i uderzyłbym w przystanek pełny ludzi. No doszłoby do ogromnej tragedii, dlatego nie ma naszej zgody i mojej, i mieszkańców, i tych osób, które nas poparły, na taką agresję. Czas z tym skończyć. Czas skończyć z tą bandytką, czas skończyć z zastraszaniem. To pokazuje, że nasza kandydatura, moja kandydatura jest silną kandydaturą i ktoś naprawdę obawia się, że może nie zyskać tego stanowiska albo stracić.
To może, żeby nie było tak smutno na sam koniec, coś optymistycznego. Przed momentem wróciliśmy spod ratusza, gdzie e, odbyła się twoja konferencja prasowa. Wiadomo, e, tego typu spotkania e, są zawsze obowiązkowym elementem każdej kampanii, ale też będzie można cię spotkać w mniej formalnym anturażu, e, chociażby w najbliższy weekend.
Tak, w najbliższy weekend, no tak, w piątek spotkanie z mieszkańcami mieliśmy na, na rynku, tak, na Placu Wolności w piekarni cukierni Kaliszczak Oleńka. Przyszło sporo osób, rozmawialiśmy o programie, piliśmy kawę, zaprosiłem wszystkich po prostu na pogawędkę o programie przy kawie. To nie znaczy, że ja nie mam programu wyborczego, tak, tylko uzupełniam ten program o Sprawy mieszkańców Szczecinka, Barwisk, Grzmiące i innych miejscowości w powiecie szczecineckim. Ja bardzo lubię taki kontakt bezpośredni z mieszkańcami, no teraz już z wyborcami, bo wcześniej jako redaktor to spotkałem się z mieszkańcami, z ich problemami. Teraz już jako przyszły senator, no tak nieskromnie powiem, spotykam się z wyborcami i ustalamy, co jest ważne do zrobienia. Ludzie zgłaszali się z różnymi problemami, tak jak, tak jak już mówiłem wielokrotnie, są to wykluczenia komunikacyjne w gminach czy sołectwach, wykluczenia w służbie zdrowia, jeżeli chodzi o lekarzy dyżurnych w gminach i tą nocną i świąteczną opiekę medyczną. Są też sprawy związane ze zwierzętami. Naprawdę masa tych spraw, ale wszystko skupia się do tego, że senator musi być blisko ludzi. Dlatego ja wybrałem możliwość spotkania się z mieszkańcami w kawiarni, na dworze, na świeżym powietrzu, no bo musimy się cieszyć ostatnimi podrygami lata, tak? Nie zamykam się z kimś, czy w kinie, czy w jakimś tam urzędzie, czy w gabinecie, by rozmawiać o przyszłości Polski. Ja jestem na wyciągnięcie ręki i chcę odczarować trochę Senat i senatorów. Bo to nie musi być człowiek z krawatem zapiętym aż pod samą szyję, tylko to może być człowiek wśród nas, który będzie reprezentował wszystkich godnie. No i oczywiście spotkania w weekend w terenie, dożynki, imprezy, festyny. Cały czas jestem wszędzie, więc tam, gdzie tylko coś się dzieje, tam y, przyszły senator Łagocki jest, dlatego namawiam wszystkich piętnastego, głosujemy na Łagockiego do Senatu, a do Sejmu już na partię, którą kto popiera. O, w ten sposób. Nie, nie narzucam wyboru, bo to jest każdego decyzja indywidualna, ale do Senatu namawiam. Niezależny, bezpartyjny redaktor.
A jesteś, a jesteś w stanie obiecać to, że ta twoja otwartość będzie kontynuowana w przypadku elekcji?
Na pewno będzie kontynuowana, bo ja mam taki charakter. Ja od trzynastu lat jestem tym redaktorem i trzynaście lat spotykam się z ludźmi. I to nie są tylko umówione spotkania. Ludzie zaczepiają mnie na ulicy, rozmawiają ze mną przy obiedzie, zatrzymują mój samochód i zgłaszają się z problemami. Ja chcę mieć jakby więcej możliwości, by móc nieść tą pomoc, bo w obecnych czasach moc mediów niestety przygasa. Przygasa, ale to jest wszystko związane z tą awanturą, z tą wojną polityczną między jednymi a drugimi. I tutaj nie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim. I stąd też taki pomysł, by, by reprezentować wszystkich w Senacie, no i dbać o nasze prawa, no bo nasze prawa są najważniejsze. Prawa małych, mikro, średnich przedsiębiorców, prawa pracowników, niepełnosprawnych osób, czy też służby zdrowia, edukacji. Jest masa do zrobienia i ja mam siłę i energię, by to zrobić, tylko wszystko zależy od państwa. I dlatego zachęcam serdecznie, by państwo postawili na młodego, ambitnego człowieka, który chce zrobić dużo dla naszego regionu.
Nie zatrzymujemy więcej, bo zapewne grafik masz wypełniony do samego wieczora.
Oj, dzieje się. Dzieje się bardzo dużo.
Dzięki, dzięki za przyjęcie zaproszenia na nasze spotkanie. Liczymy na kolejne.
Oczywiście. Ja też liczę, bo to wy zapraszacie. Mam nadzieję, że, że coś ciekawego będziemy mieli do powiedzenia.
W takim razie z Tobą już się żegnam, z Państwem również. Zapraszamy na nasze kolejne programy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pozdrawiam.